Cześć, oto kolejne zdania do tłumaczenia na poziomie językowym A2. Jej córka jest wesołym dzieckiem, dużo się śmieje. W czasie wakacji często gram z tatą w tenisa stołowego oraz ta stara kobieta ma surowy wyraz twarzy, ale mądre oczy. Najpierw stwórzmy sobie słowniczek, który umożliwi Wam samodzielne przetłumaczenie tych zdań. Jej córka jest wesołym dzieckiem, dużo się śmieje. Wesoły to froh. Oczywiście jest to przymiotnik, więc musimy pamiętać o dodaniu końcówki przymiotnika. Śmiać się to lachen. Tenis stołowy to Tischtennis. Tischtennis. Surowy wyraz twarzy. W języku niemieckim taki surowy wyraz twarzy to nic innego jak słówko twardy, czyli hart. Musimy również pamiętać tutaj o dodaniu końcówki przymiotnika. Wyraz twarzy to po prostu das Gesicht. Das Gesicht. Pozostałe słówka myślę, że są Wam znane. Przetłumaczmy zatem pierwsze zdanie. Jej córka, córka to die Tochter, jej to ihr, czyli będzie ihre Tochter. Ihre Tochter jest, ist wesołym dzieckiem. Dziecko to das Kind, czyli ein, wesoły froh, tu musimy dorzucić końcówkę s, czyli ein frohes Kind. Ihre Tochter ist ein frohes Kind. Przecinek, ona dużo się śmieje. Oczywiście musimy powtórzyć tutaj osobę, czyli sie. Śmieje się, lacht, dużo, czyli viel. Ihre Tochter ist ein frohes Kind, sie lacht viel. W czasie wakacji, czyli po prostu wakacje w języku niemieckim powiemy, in. Wakacje to die Ferien. Mamy pytanie kiedy w czasie wakacji. Na pytanie kiedy odpowiada datyw, dlatego die Ferien zamienimy na den Ferien, in den Ferien. I ten cały zwrot, określenie czasu zajmuje miejsce pierwsze, dlatego będzie teraz czasownik, czyli gram, spiele. Następnie pojawi się osoba, ich, często, oft, z moim tatą, czyli mit. Mit łączy się oczywiście zawsze z datywem. Tata ma rodzajnik der, czyli byłoby normalnie mein Vater, ale skoro mit łączy się z datywem, to der zmienia nam się na dem, a mein na meinem. Dlatego będzie mit meinem Vater.
Tischtennis. Pamiętamy oczywiście, że gdy mówimy, że gramy w coś w języku polskim, to w języku niemieckim jest po prostu spielen, Klavier spielen, Fußball spielen. Nie ma tego przyimka w, który jest w języku polskim, dlatego jest tutaj po prostu Tischtennis. Ta stara kobieta ma surowy wyraz twarzy, ale mądre oczy. Ta stara kobieta, czyli tutaj musimy użyć rodzajnika określonego die. Stary to alt, po die mamy końcówkę przymiotnika e. Die alte Frau ma, hat surowy wyraz twarzy. Wyraz twarzy to das Gesicht, twarz, czyli będzie hat ein, surowy to hart, czyli ein hartes Gesicht, ale, aber, oczy, Augen mają rodzajnik die, dlatego będzie kluge Augen, czyli końcówka tutaj pojawi się nam e. Die alte Frau hat ein hartes Gesicht, aber kluge Augen. Mam nadzieję, że staracie się tłumaczyć te wszystkie zdania samodzielnie i te tłumaczenia wychodzą Wam poprawnie. To wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam za tydzień do kolejnego tłumaczenia zdań na poziomie A2.